Dzień dobry, witam w moim kolejnym filmie, którego bohaterem będzie magnetofon kasetowy firmy Revox, model H jedenaście. Zapraszam do oglądania. Tradycyjnie już na początku filmu zapoznamy się ze ścianką czołową urządzenia. Od lewej patrząc, e, klawisz e, wyrzutnika kasety, klawisz włącznika, tutaj znajduje się kieszeń kasety. Tutaj jest wielofunkcyjny wyświetlacz oraz klawisze funkcyjne do obsługi mechanizmu, klawisz reset do licznika, a rzadziej wykorzystywane regulatory i klawisze znajdują się pod klapką. Od lewej strony klawisze obsługujące system redukcji szumów oraz filtr M P X, gniazdo słuchawkowe, regulacja głośności na tym gnieździe, pokrętła obsługujące kalibrację w czasie zapisu, balans oraz regulator poziomu zapisu. A za chwilę pokażę Wam ściankę tylną magnetofonu. Ścianka tylna magnetofonu wyposażona bardzo skromnie. Od lewej gniazdo zdalnego sterowania, wejście i wyjście sygnału audio, przełącznik, e, napięcia zasilania sieciowego dwieście trzydzieści woltów lub sto piętnaście woltów i klasyczne gniazdo sieciowe, tak zwana ósemka. Zdejmę pokrywę magnetofonu i zajrzymy sobie do wewnątrz. Po zdemontowaniu obudowy ukazuje nam się taki widok. Płyta główna, która zawiera praktycznie całą elektronikę magnetofonu. Mechanizm. Mechanizm jest dwusilnikowy. Tutaj mamy silnik kapstan, natomiast tutaj mamy silnik przewijania i dowijania. A tutaj mamy płytę zasilacza. Widzimy kondensatory elektrolityczne oraz jest to jednocześnie moduł sterowania. Ten układ scalony tutaj jest to mikroprocesor, który steruje wykonywaniem wszystkich funkcji przez magnetofon. Włączę teraz magnetofon. Tak wygląda wyświetlacz. Włożę jakąkolwiek w tej chwili kasetę i sprawdzimy, czy funkcje są wykonywane. Przewijanie do przodu, magnetofon przewija. Stop. Przewijanie do tyłu. O, czyli są problemy z klawiaturą. Stop. Teraz play. O, magnetofon nawet odtwarza. Stop. Play. Pauza.
O, jakieś dziwne rzeczy się dzieją z klawiaturą. Najprawdopodobniej switche będą do czyszczenia lub do wymiany. Mechanizm pracuje. Pokażę Wam, jak wygląda tor przesuwu taśmy. Nie wiem, czy będzie coś tutaj widać. O, dwa wałki, dwie rolki. O, magnetofon, tutaj widzimy głowicę uniwersalną. Ok, przystępuję do demontażu i będziemy sobie weryfikować stan magnetofonu już po zdemontowaniu mechanizmu.
Two very boring minutes later.
A przede mną wymontowany mechanizm. Tutaj leży cały moduł kieszeni kasety. Odkładam go. Natomiast mechanizm wygląda bardzo znajomo. Tym razem firma Revox nie pokusiła się o zaprojektowanie mechanizmu od początku. Jest to, proszę Was, mechanizm firmy Technics. Bardzo szeroko stosowany, na przykład w magnetofonie R S B dziewięćset pięć. Wszystko jest identyczne, jedyną różnicą tutaj jest dodatkowa taka przesłona. E, tutaj widać, jak ona się porusza, natomiast sam mechanizm, wszystko jest identyczne, także elementy gumowe ewentualnie będą pasować z magnetofonu Technics R S B dziewięćset pięć. Mechanizm wstępnie rozmontowany. Zdemontowałem blachę z silnikiem Capstan. Tutaj mamy mechanizm. No, różnicą w stosunku do mechanizmów zastosowanych oryginalnie w magnetofonie Technics jest materiał, z którego są wykonane koła zamachowe. W magnetofonach Technics są one z mosiądzu, natomiast tutaj są aluminiowe, natomiast profil, wykonanie, wszystko jest tożsame. Tak samo wygląd tutaj e, mechanizmu. Muszę dalej rozebrać mechanizm. W dalszej kolejności po zdemontowaniu kół zamachowych trzeba tutaj wyjąć tą plastikową zapinkę. Pokażę ją bliżej, ona znajduje się tutaj, żeby zdemontować tą dźwignię. Jest to dźwignia funkcyjna napędzana tutaj elektromagnesem. Przedtem trzeba rozpiąć sprężynę, która znajduje się tutaj obok silnika. Ok. Udało mi się Go usunąć. Zobaczcie, jest to tego typu kołeczek. I mogę teraz zdemontować dźwignię. Tutaj ją Wam pokażę. Zdemontowana dźwignia, odkładam ją na bok. W tej chwili demontuję kółko funkcyjne. Żeby to zrobić, należy odkręcić śrubę, która jest na środku tego kółka. Ok. Kółko to ustawia mechanizm w odpowiedniej pozycji. O, dobrze. Tak się kółeczko prezentuje. Jest ono odpowiedzialne za podniesienie i opuszczenie sanek z głowicami oraz odpowiednie ustawienie hamulców. Dobrze. I wszystko sobie idzie do pudełeczka obok. Tak w tej chwili wygląda chassis ogołocone z tej strony i będę mógł przystąpić do prac przy drugiej stronie mechanizmu, tutaj gdzie znajdują się głowice. Następnymi czynnościami serwisowymi będzie demontaż rolek. Tutaj rolka prawa jest montowana klasycznie za pomocą wkrętu. I tutaj nie ma jakichś procedur ustawiania rolki, po prostu odkręcamy i roleczkę demontujemy. Ja śrubę sobie wkręcę z powrotem tutaj na trzpień. E, tutaj wszystkie elementy, trzpień i tulejkę w rolce należy dokładnie umyć. Rolka wygląda bardzo ładnie. E, oczyszczę ją i podejrzewam, że będzie ona sobie dalej ładnie pracować. Natomiast co do drugiej rolki, tej, która podaje taśmę, należy ustawić, po demontażu należy ją ustawić, wysokość jej zamontowania. Jak widzicie, jest tutaj śruba regulacyjna i tą śrubą ustawia się wysokość rolki, żeby taśma była prawidłowo prowadzona tutaj po całym torze. Najlepiej mieć do tej operacji e, kasetę z lusterkiem, żeby wtedy precyzyjnie można ustawić bieg taśmy. I tutaj trzeba użyć e, śrubokręta nasadowego i gdzieś mi on uciekł. A jest, schowałem. Nasadka piątka.
O. I teraz można spokojnie sobie ściągnąć rolkę. A tutaj pod rolką, ja pokażę, o, w tym miejscu znajduje się sprężynka, która odpycha rolkę i powoduje jej ustawienie, a rolka jest mocowana tutaj za pomocą nakrętki. O. Notabene nie za bardzo ona wygląda na oryginalną, chociaż mogę się mylić. Jest to nakrętka samohamowna. O, tutaj jak widzicie jest plastik wewnątrz. Oryginalnie w Technicsie, w tej nakrętce, w tym otworze siedzi taki przeciwwkręt, którym się kontruje nakrętkę, żeby się nie luzowała. Natomiast tutaj mamy takie rozwiązanie. Następną czynnością serwisową będzie zdemontowanie sanek. Demontuję je z tego względu, żeby po prostu oczyścić i wymienić smar, który jest tam niżej, a który może być już trochę zgęstniały i żeby były mniejsze opory przy podnoszeniu sanek do góry. <clears throat> Przede wszystkim muszę zdemontować tutaj tą blachę, która dociska kasetę. O, to jest taka blaszka. I w tej chwili mamy dostęp do sprężyny, która dociska nam hamulce. Sprężynka jest tutaj i trzeba ją zdemontować. Uważajcie, bo ona bardzo lubi wystrzelić i wtedy jest problem. Wyczepić. O. I tu Wam pokażę. To jest sprężyna do, yy, dociskająca hamulce. Odkładamy i wtedy mamy tutaj, możemy hamulce cofnąć w górę i je zdemontować. One są montowane zatrzaskowo. Trzeba je wypiąć z jednej i z drugiej strony. O. I teraz Możemy je przesunąć tutaj do góry. I jeszcze musimy wypiąć sprężynkę, która znajduje się tutaj w tym miejscu. O, tu jest sprężynka. Ona właśnie powoduje powrót sanek do pozycji wyjściowej. Wypinam sprężynkę. Wiem, że kamera jest daleka, nie za bardzo widać, ale no niestety nie mam kamery na głowie. Sprężynka wypięta. I teraz mogę posunąć sanki bardzo do góry i wyczepić. I mamy sanki, jak widzicie, zwolnione. Tutaj są sanki z głowicami. Nie ma tu żadnych kulek jak w innych rozwiązaniach, żeby było lepsze prowadzenie e, sanek na prowadnicach. Wszystko jest robione metodą ślizgową. Tu wszystkie te elementy na sankach muszę dokładnie oczyścić i teraz będę mógł zdemontować, wyczepić hamulec, wyciągnąć. O, a tak wygląda dźwignia hamulca. Hamulce typu kłowego. Tutaj te koniuszki, te kły, jeden jest z tej strony, a drugi jest z tej strony, powodują hamowanie talerzyków. One po prostu wchodzą w zęby, które są na talerzykach. Teraz będę demontował silnik przewijania i dowijania. Znajduje się on tutaj, jest ukryty. Zamontowany jest on za pomocą dwóch śrub. Tu jest jedna, tu jest druga. O, może tak będzie lepiej widać. Tu jest jedna śruba, tu jest druga śruba. A demontuję silnik, nie ten śrubokręt, a demontuję silnik, żeby zobaczyć i zweryfikować stan jego łożysk. E, dobrą rzeczą w tym mechanizmie jest to, że z elementów gumowych oprócz rolek i pasków nie ma żadnych innych, nie ma problemów na przykład z parciejącym idlerem. No i teraz muszę tutaj do tyłu. O, silnik wypadł. I tak wygląda silnik. Tutaj dodatkowo taki jeszcze plastik dystansowy, który dystansuje silnik od płyty nośnej mechanizmu. Jak widzicie, z tyłu praktycznie oprócz elektromagnesu i a, switchy nie ma już nic.
Tak wygląda przód mechanizmu, całkowicie ogołocony. Jak widzicie, dopiero teraz mechanizm został ogołocony. Tutaj na ściance przedniej praktycznie nie ma nic. Zachowało się tylko kółko przenoszące napęd na talerzyki. Oraz tutaj jest blokada e, klawisza Eject, gdy magnetofon jest w trybie pracy. E, ta e, blokadka jest wysunięta i wtedy nie można otworzyć kasety. Reszta elementów leży sobie tu, już jest oczyszczona, przygotowana do montażu. Jak widzicie, tutaj są talerzyki oraz te czarne kółeczka są to podkładki ślizgowe, które znajdują się w tym miejscu pod talerzykami i nie należy zapomnieć ich zamontować. Chodzi o to, żeby była bardziej mm, taka łagodna praca tych talerzyków, żeby one się lepiej poruszały na swojej osi oraz też no, kwestia dystansowania całości. O, przepraszam, zabrzęczała mi lampa. Na timelapsie mogliście zobaczyć, jak składałem tutaj przednią część mechanizmu. Tutaj wszystko już jest złożone. Brakuje tylko rolek, które muszę oczyścić, a potem przystąpię do tutaj montażu już tyłu mechanizmu. Tam czekają właśnie koła zamachowe na montaż. Będę składał w tej chwili tył mechanizmu, a tutaj mamy kółko funkcyjne. Jeden z najważniejszych elementów w tym, w tym mechanizmie, gdyż ono ustawia mechanizm do odpowiedniej pozycji w czasie pracy. Jak widzicie, jest już umyte, pozbawione resztek starego smaru. Wszystko będę składał tutaj na nowym smarze, na smarze molibdenowym. Kółko funkcyjne i dźwignia już jest na swoim miejscu. Przede mną koła zamachowe i tutaj ważna uwaga. Na lewym kole znajduje się tutaj podkładka ślizgowa, która musi być na swoim miejscu, a na prawym kole jest podkładka ze sprężynką. Nie polecam gubić tej sprężynki, bo będą się mogły dziać dziwne rzeczy z prowadzeniem taśmy. Koła mam umyte, przygotowane. Będę teraz montował wszystko już na swoim miejscu, łącznie z kapstan motorem.
Moments Later.
Mechanizm na swoim miejscu. Sprawdzę teraz, jak wykonuje funkcję. Ok, najpierw przewijanie do przodu. Tak jak widać, przewija bez żadnego problemu. Teraz przewijanie do tyłu. Pamiętacie, co się działo na początku. Stop. Przewijanie do przodu. Magnetofon przewija bardzo ładnie. Stop. Przewijanie do tyłu. Stop. Play. Proszę. Kaseta jest odczytywana. Tam jest akurat nagrana nauka języka angielskiego. Teraz stop. Przewijanie do przodu. Stop. Przewijanie do tyłu. No i play. A teraz pauza. Pauza działa. Wszystko jest w najlepszym porządku. Na razie mogę uznać, że mechanizm działa ok. W tej chwili zajmę się e, sprawdzeniem zasilacza magnetofonu. E, wymontuję tutaj tą płytkę, którą widzicie, i sprawdzę kondensatory elektrolityczne. Jestem w trakcie prac nad płytką zasilacza. Zmierzyłem te główne kondensatory, które są w stanie idealnym. Teraz mierzę kondensatory, które są tutaj od tyłu przy radiatorze. One mają pojemność dziesięć mikrofaradów na pięćdziesiąt woltów i zobaczcie, stan praktycznie idealny. Producent użył komponentów najwyższej jakości i po tylu latach nie tracą swoich parametrów. Jak widzicie, zasilacz już na swoim miejscu. Przystąpię teraz do regulacji prędkości przesuwu taśmy. Użyję takiej kasety testowej. Mamy tu nagrany sygnał odniesienia o częstotliwości trzysta pięćdziesiąt herców. Włączamy odtwarzanie. A tu mamy pokazaną częstotliwość tego sygnału. Sygnał jest pobierany z wyjścia liniowego magnetofonu. Jak widać, należy dokonać małej korekty. Na silniku mamy regulator i postaram się teraz podregulować tak, żeby uzyskać jak najbliżej częstotliwości wzorcowej wskazania trzysta pięćdziesiąt. Proszę bardzo, trzysta pięćdziesiąt jeden, trzysta pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt jeden. Jest w porządku. Prędkość przesuwu taśmy została ustawiona. Sprawdzę teraz skos głowicy. Używam do tej operacji tego typu kasety. Wciskamy klawisz play. Tak jak widzimy. A tutaj mamy wskazania oscyloskopu. Jak widać, nie jest idealnie.
Regulujemy tutaj śrubą przy głowicy, śrubokrętem. I teraz spójrzcie na figurę Lissajous. Ja kręcę śrubą i trzeba doprowadzić tak, o, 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 żeby było jak najbliżej pod kątem czterdziestu pięciu stopni w prawo. W tej chwili skos głowicy jest ustawiony prawidłowo. Do regulacji poziomu odczytu użyję tej kasety. Jest ona nagrana sygnałem trzysta piętnaście herców z strumieniem magnetycznym dwieście pięćdziesiąt nanoweberów na metr. Wkładamy odtwarzanie. Sygnał na wyjściu powinien wynosić sześćset dwadzieścia pięć miliwoltów. Jak widzimy, jest on trochę za niski i regulujemy go potencjometrami tutaj, tymi niebieskimi dwoma. Jest to indeks schematowy R J dwadzieścia dziewięć i R J trzydzieści. I dla kanału to będzie kanał lewy. Kanał lewy jest to tutaj na górze, górny przebieg. Ustawiamy sześćset dwadzieścia pięć. I teraz kanał prawy. Musimy go podnieść trochę więcej, o sześćset dwadzieścia pięć miliwoltów. I rzućmy na wskazania. Wskaźnik pokazuje nam plus dwa decybele w porządku, z tego względu, że poziom zero decybeli w tym magnetofonie producent ustalił na pięćset miliwoltów wartości skutecznej, a sześćset dwadzieścia pięć miliwoltów jest to równo dwa decybele więcej. Następną regulacją jest regulacja poziomu zapisu. Z generatora podajemy sygnał pięćset herców, poziom minus dwadzieścia decybeli, czyli pięćdziesiąt miliwoltów R M S. Tutaj widzimy, mamy pięćdziesiąt miliwoltów R M S, pięćset herców. Włączamy zapis na kasecie żelazowej, typ pierwszy. I mamy tutaj sygnał odczytywany z taśmy bezpośrednio po zapisie. Jak widzimy, jest troszeczkę za wysoko i potencjometrami, które są umieszczone tutaj w tym miejscu, dokonujemy regulacji tak, żeby się zbliżyć do poziomu pięćdziesięciu miliwoltów. Kanał lewy pięćdziesiąt miliwoltów, kanał prawy troszeczkę jeszcze pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. W tej chwili czułość zapisu, poziom zapisu jest ustawiony. W tym magnetofonie procedura kalibracji prądu podkładu jest dosyć specyficzna. Wkładamy taśmę żelazową. Gałkę od regulacji prądu podkładu ustawiamy w skrajne lewe położenie. Podajemy sygnał pięćset herców, poziom minus dwadzieścia decybeli, czyli pięćdziesiąt miliwoltów wartości skutecznej.
W tej chwili wprowadziłem magnetofon w tryb zapisu. Jest na pauzie i tutaj na wyjściu liniowym mamy w okolicach pięćdziesięciu miliwoltów. Ja to skoryguję troszkę poziomem zapisu. O, żebyśmy mieli mniej więcej pięćdziesiąt miliwoltów. Ok. I teraz włączamy zapis. Tutaj mamy e, sygnał odczytywany z taśmy pięćset herców. Ustawiamy w tej chwili na generatorze sygnał dwanaście i pół kiloherca i kręcąc potencjometrem do regulacji biasu ustawiamy go tak, żeby uzyskać też mniej więcej pięćdziesiąt miliwoltów. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Nie jest to tak łatwo. O, o mniej więcej, mniej więcej w tym punkcie. I teraz będziemy mogli przystąpić do regulacji prądu podkładu dla taśm e, chromowych tym potencjometrem i taśm metalowych tym potencjometrem. Pokażę Wam teraz procedurę kalibracji prądu podkładu dla taśmy metalowej. Magnetofon jest w trybie zapisu na pauzie. Uruchamiam zapis. W tej chwili mamy sygnał z taśmy sześćdziesiąt cztery miliwolty, pięćset herców. Zmieniam częstotliwość na dwanaście i pół kiloherca. Muszę rozciągnąć podstawę czasu i mamy sześćdziesiąt sześć miliwoltów. Troszeczkę skorygujemy potencjometrem o siedemdziesiąt, w granicach siedemdziesięciu miliwoltów. W tej chwili jest prawidłowo. Dokonujemy regulacji tym potencjometrem, a ten jest przeznaczony dla regulacji prądu podkładu dla taśm chromowych. Magnetofon już jest po wszystkich regulacjach. Włożymy teraz kasetę. Klawisz play i magnetofon odtwarza.